Witam Was serdecznie. Dzisiaj spróbujemy zrobić taki to mały kanałek magnesem neodymowym. Tu jak widać za moimi plecami kiedyś był mostek. Został zburzony albo zbombardowany. Cała ruska nawała szła stamtąd aż przez te rozlewiska na miasto. Także może tutaj coś zostawili, może nic nie będzie. No zobaczymy. Zaraz spróbujemy rzucić pierwszy raz magnesem neodymowym. Także zapraszam na kolejny odcinek, tym razem z magnesem neodymowym. Tak jak mówiłem, tam nawała szła, tam z tamtej strony, tu jest, tu była droga, tam jest główna droga, tu jest ten mostek, były mostek rozwalony, tylko zostały dwa filary po dwóch stronach brzegu. Także zobaczymy ten kanałek. Tam dalej chyba też jest jeszcze jeden albo drugi mostek, też chyba jest rozwalony, nie jestem pewien. Czy następny może być cały? No zaraz zobaczymy, co w tej wodzie się znajduje. Nie jest tu głęboko, tu jest może jakieś półtora, dwa metry. No może z półtora. Tylko jest strasznie zamulone. Także schodzę na dół i rzucamy magnesem.
Mamy pierwszy złom. Ciężko było to wyciągnąć, ponieważ strasznie to był straszny muł tutaj jest. Pierwsze takie żelastwo wielkie. Mój pierwszy fancik wielki na neodym. Jak widzicie, o, kawał złomu. Nie wiem, to może być coś z tego mostu, ewentualnie jakiś, jakiegoś pojazdu. To jest jakiś, ja wiem, z metr, a grube na półtora centymetra. Może coś pancer, pancernego, a może coś z tego mostu. Ale się ciężko. O, jest, odrywa się. Brałem to na parę razy, bo mi się magnes ślizgał. Było całe w mule. Nie mogłem tego wyciągnąć z mułu, ale udało się. Także jest taki pierwszy konkretny fancik na magnes. Myślę, że skoczę zaraz tutaj pod most centralnie i zobaczymy, może coś jeszcze wyskoczy. Dobra, lecimy dalej. Magnesik. Teraz poszedłem na, na szczyt tego mostu. Niestety krew się polała, bez rękawiczek byłem. Tym razem wyszła lina stalowa.
Długa lina stalowa. Niestety gdzieś się dziabnąłem. Teraz nie wiem, czy mam kawałek liny pod tym, ale wątpię, chyba to jest tylko brudne. Przebiło mi na wylot palca. Tak to jest, jak się robi bez rękawiczek. Mam z dwa i pół metra liny stalowej. Drugi fancik z mostu. Porzucam troszkę tu jeszcze, tam coś jeszcze jest, tam jak wyciągnąłem, bo tam wyciągnąłem tą blachę, tam jeszcze leży, później się zabierze. Tam coś jeszcze jest, ale nie mogę tego wyciągnąć, ponieważ to jest głęboko w mule. No i magnes nie daje rady, wyślizguje się. Także nie ma za co chwycić, może z którejś tam strony spróbuję rzucać, może z drugiej strony jakieś może to wyrwę. Także na razie drugi fancik, lina stalowa. Tym razem tylko współczesny wkręt. Ale tam coś jest bardzo wielkiego, nie mogę tego wyciągnąć. Spróbuję jeszcze raz, może zaczepię.
Coś tam jest, ale niestety nie mogę tego wyciągnąć. Jest bardzo głęboko w mule zakopane. Magnes się po tym ślizga. Także niestety będę próbował, ale, ale wątpię, żeby to dało radę. Może z drugiej strony bym zaszedł i spróbował to wyciągnąć. Nic, wykonam jeszcze parę rzutów i, i zobaczymy. Miejsce było obiecujące, ale niestety nic ciekawego nie wyciągnąłem. Oprócz tej wielkiej blachy, tej liny stalowej. Także myślę, że lecę zmienić miejsce. Może pojadę tam kawałek dalej. Na ten drugi mostek zobaczyć. A jak nie, to się zwiniemy do domku. Ważne, że pierwsze rzuty neodymem już były. Mam tu fajne miejsce. <clears throat> Ale to odwiedzimy je innym razem. Także na tę chwilę się żegnamy. Ja lecę dalej. Na razie, cześć Wam.